Cześć, z tej strony Maria z Queer Talks i dzisiaj chcielibyśmy nagrać nasz długo wyczekiwany wywiad z psycholożką z Centrum Terapii Haak, które zajmuje się właśnie głównie pomocą osobom LGBT+ oraz tutaj właśnie psycholożka powie kilka słów o sobie i o tym centrum.
Cześć, ja się nazywam Harańczuk Klaudia, jestem psycholożką, specjalizuję się też w seksuologii i na co dzień właśnie pracuję w Centrum Terapii Haak, gdzie wraz z zespołem skupiamy się na pomocy psychologicznej, seksuologicznej, psychiatrycznej dla osób głównie ze społeczności LGBTQIA+, ale mamy też cispłciowych pacjentów oczywiście i co jest też takim naszym wyróżnikiem, można powiedzieć, jest też fakt, że zajmujemy się opiniowaniem osób transpłciowych i niebinarnych.
Myślę, że w takim razie możemy zaczynać i pierwsze pytanie powiedziałabym, jest dosyć ogólne, czyli jeżeli Państwo zajmują się właśnie edukacją seksualną także, to czemu ona jest taka ważna i czemu powinna się pojawić w polskich szkołach?
No, myślę, że jakby edukacja seksualna jest <laughs> ważna dla mnie, ważna z wielu powodów. Na pewno dlatego, że seksualność jest takim nieodłącznym elementem naszego życia, gdzie ja też nie wyobrażam sobie w ogóle bycia psychologiem, nie mając wiedzy na temat seksualności. Tak samo jakoś tak, może jestem teraz troszeczkę w bańce już, bo poruszam się w tym temacie na co dzień, ale rozmawiając z różnymi ludźmi <clears throat> o życiu, o takich codziennych sprawach, no, ta seksualność wybrzmiewa wszędzie, poczynając od tego właśnie, czy identyfikujemy się jako kobieta, mężczyzna, bądź jakaś płeć alternatywna. No, tak naprawdę seksualność jest wszystkim tym, co wiąże się z posiadaną płcią, także no, wybrzmiewa ona we wszystkich aspektach funkcjonowania i no, nie wyobrażam sobie, żeby jakoś tak pomijać ten temat, nie? W edukacji w ogóle.
A jednak niestety jest pomijany cały czas. <laughs>
Tak, tak samo jak gdzieś brakuje rozmawiania o emocjach, o psychice, nie? To też to jest część naszego funkcjonowania, w ten sposób się komunikujemy ze światem zewnętrznym, więc dlaczego by o tym jakoś nie rozmawiać?
Dlatego właśnie dobrze pewnie, że istnieją takie konta, jak na przykład widziałam, że na Waszym Instagramie często powstają treści, które informują albo edukują i to jest, uważam, że bardzo warte obejrzenia, tak jeżeli jeszcze widzowie nie zobaczyli, to też polecam spojrzeć.
Tak, staramy się edukować no, kanałami, które są też najbardziej przystępne w odbiorze teraz, nie?
Tak.
Tak najłatwiej chyba dotrzeć do osób i tak najłatwiej promować tą wiedzę właśnie za pośrednictwem social mediów.
I tak naprawdę 2 minuty na przykład filmik, dwuminutowy filmik może powiedzieć bardzo dużo w temacie.
Myślę, że więcej niż jedna lekcja wychowania do życia w rodzinie na przykład, niestety.
No tak. Niestety. W takim razie, czemu seksualność człowieka jest nadal tematem tabu, skoro tak bardzo powinno się o nim mówić?
No, to są takie kwestie kulturowo-religijne. Wydaje mi się, że no tutaj chrześcijaństwo czy wiara katolicka ma duży wpływ, jako że jesteśmy w takim regionie świata, gdzie te wartości chrześcijańskie czy religijne no, gdzieś tam raczej starały się demonizować czy jakoś tak tłumić tą seksualność. Kulturowo to jest trochę tak, że no po części kultura jest związana z religią, wiadomo, ale też jeśli tutaj spojrzymy na to, że kultura dotychczasowo była taka mocno patriarchalna, gdzie jak już ta seksualność była, to jak już była, to była przywilejem mężczyzn, a kobiety w ogóle uznawano za takie, które nie wiem, jakoś tej seksualności nie mają. Już pomijając fakt, że seksualność w ogóle jest kojarzona tylko jakby z potrzebą seksualną i z popędem, gdzie tak jak już wcześniej wspomniałam, no to absolutnie nie jest tylko to, to jest wszystko to, co się wiąże jakoś z tym, że posiadamy płeć i jakoś wyrażamy ją i w związku z tym podejmujemy różne działania inne i przeżywamy różne rzeczy.
A w związku z tym, czy można powiedzieć, że nieheteronormatywność jest czymś nowym i czy prawdziwym może być stwierdzenie, że jest teraz na to moda? Tak jak często można usłyszeć od różnych osób, które są przeciwko.
Mhm. No, nieheteronormatywność na pewno nie jest czymś nowym. Jeśli właśnie tylko ktoś zechce się zagłębić w ten temat, no to internet jest pełen i starożytnej już literatury, i literatury takiej <clears throat> bardziej współczesnej, która z kolei jakoś <clears throat> integruje różne źródła z poprzednich epok, które donosiły o tym, że różnorodność płciowa zawsze była. I to naprawdę w przeróżnych odsłonach, czy to w starożytnej Grecji, no to jest taki standardowy przykład, tak, że jakoś tam te związki homoseksualne no, były częścią tej kultury. Także nie wiem, osoby różnorodne płciowo są po prostu naturalnym elementem. Różnorodność płciowa występuje także w przyrodzie naturalnie, także Jest to coś, co zawsze było wśród nas, tylko z jakichś powodów było. Próbowaliśmy tego, nie wiem, nie widzieć, nie chcieliśmy widzieć, nie wiem.
Słyszałam nawet, że w poznańskim zoo dwie samice flamingów zaadoptowały małego flaminga, więc <laughs> tutaj można po prostu przykłady widzieć nawet w zasięgu ręki.
Tak, naprawdę. Jak się chce, to naprawdę się to dostrzeże, nie? Także
Czemu więc wbrew tylu dowodom i właśnie tym historii nadal panuje takie przekonanie, że teraz po prostu jest na to moda i że tak ludziom sobie <laughs> wymyśliło się?
no, myślę, że to wynika z lęku przed nieznanym. Tak funkcjonuje nasza psychika, że jeżeli mamy jakieś takie utrwalone schematy, że lubimy sobie porządkować i organizować świat, lubimy wiedzieć, że na przykład są dwie płcie, tak, i to nam daje takie poczucie bezpieczeństwa, okej, to jest świat, który znamy, a jak coś się, nie daj Boże, może w ten schemat nie wpasowuje, no to odczuwamy taki poznawczo niepokój i zaczynamy jakoś się bronić przed tym. No i stąd się rodzą różne uprzedzenia, tak, i taka niechęć, taka ksenofobia. Tak też jest, jeżeli na przykład właśnie ktoś przybywa i reprezentuje inną kulturę, nie? No to też jakoś nie jest tym, co znamy, więc zaczyna nas to niepokoić i różnie ludzie reagują, albo unikają tego tematu, albo reagują agresją, nie? Jakoś tak próbują zaznaczać swoje granice, że nie, że ja tu będę bronił tego, co jest takie tradycyjne. A więc to jest kwestia takiej raczej otwartości, nie? I lęku przed nieznanym.
Spotkałam się też ze stwierdzeniem, że to nie jest moda, tylko rewolucja, że teraz zupełnie inaczej się patrzy tak naprawdę na płeć. W tym momencie to wszystko zostaje obalone, to co dotychczas było. Czy zgadzasz się?
Zgadzam się, bo w moim umyśle też się zadziała swego rodzaju rewolucja, jak na studiach w trakcie specjalności z seksuologii właśnie zaczęliśmy czytać teksty o tym, że wcale nie jest, świat nie jest taki binarny, nie? Że to nie jest tak, że trochę właśnie kultura ukształtowała takie nasze myślenie o płci, jako że jest coś, co jest kobiece i jest coś, co jest męskie, ale w zasadzie co to znaczy kobiecość, a co to znaczy męskość, nie? To też to są bardzo indywidualne kwestie i też bardzo silnie takie utrwalone w nas przez to, co gdzieś kiedyś zostało tak społecznie ustalone, nie?
A czy powiedziałabyś, że orientacja seksualna może się zmieniać z wiekiem? Bo też to jest coś, z czym się spotkałam i myślę, że wiele osób nie wie, czy tak jest.
Mhm. No, teraz w ogóle do seksualności podchodzi się zarówno do kwestii płci, jak i do orientacji. Podchodzi się na zasadzie takiej, że po pierwsze to są bardzo indywidualne kwestie, które podlegają wielu różnym czynnikom. To znaczy akurat tożsamość płciowa jest czymś, z czym się rodzimy, więc to jest coś takiego, co raczej nie podlega jakimś zewnętrznym no, czynnikom, tak, ale na przykład dążymy do tego, żeby rozpatrywać czy to płeć, czy orientację na takim kontinuum, nie? Że mamy tutaj takie spektrum kobiecości, mamy spektrum męskości, no i można sobie wyobrazić, że takim suwaczkiem <laughs> przesuwamy się po tym. No i można być bliżej, można być dalej tego, co społecznie rozumiane jako kobiece, społecznie rozumiane jako męskie. No i w przypadku orientacji, tak jak wspomniałam, może ona się zmieniać na przestrzeni życia. Jest tak, że ludzie albo odkrywają jakąś po prostu, albo odkrywają w sobie coś, czego jakby wcześniej może nie dopuszczali, albo po prostu po czasie kończą jeden związek i okazuje się, że nawiązują relację romantyczną z osobą, która jest tej samej płci. No i co dzieje się? No nawiązała się relacja, jest uczucie, może wcześniej nie wiedzieliśmy tego o sobie, że tak mamy, ale tak się stało. No i można tą orientację w trakcie swojego życia też redefiniować. Tak też się zdarza.
A powiedziałabyś w takim razie, że może ktoś być albo 100% homoseksualny, albo 100% heteroseksualny?
Myślę, że bym pozostawiła odpowiedź na to pytanie każdej osobie z osobna. Niech każdy sam mówi o tym, jak się czuje, nie? Jak jest, jakiej orientacji może powiedzieć, że jest. Nie? To jakby tylko dana osoba zna odpowiedź na to pytanie.
Czy to, o czym mówiłyśmy wcześniej, czyli właśnie to zdanie sobie sprawy na przykład ze swojej orientacji jakoś później, po jakimś związku, albo tak właśnie zmienianie wraz z wiekiem orientacji może jakoś utrudniać coming out dla ludzi?
Ale nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie, w sensie co masz na myśli, że im później, tym może być trudniej.
Okej, próbowałam to jakoś rozwiązać. Nie, w sensie w taki sposób, że czy jakby to, że to tak może się w pewnym momencie zmienić, w sensie na przykład może być kobieta, która wcześniej była tylko z kobietami i nagle okazuje się, że jest zakochana w jakimś facecie. Czy to może utrudniać takiej osobie coming out, że jakby już raz powiedziała, że tak,
No, aha, że teraz co ludzie pomyślą, tak, że jakaś taka jest niestała w tych swoich uczuciach.
coś takiego.
To są też, myślę, kwestie osobowościowe. Pewnie znajdą się osoby, które z różnych powodów, a to nie wiem, jakiejś takiej właśnie rodziny mało akceptującej, albo z takich po prostu takie osoby mniej pewne siebie będą z różnych przyczyn jakoś się stresowały tym, że o nie, co teraz ludzie pomyślą, że ja tak właśnie zmieniam zdanie, a będą osoby, które pewnie się nie przejmą tym i jakoś nie będą miały problemy, żeby wyjść z szafy ponownie, tak? Czy jakoś tak jak mówię, no, redefiniować tą swoją orientację.
A tak właściwie to takie pytanie właśnie dotyczące coming outu bardzo podstawowe. Dlaczego, bo myślę, że wiele osób o tym nie wie, dlaczego to jest tak ważne, żeby wyjść z szafy w swoim czasie tak naprawdę, żeby nikt nie popędzał osoby.
No bo ten coming out to jest bardzo indywidualna sprawa i trochę to robimy dla siebie, żeby nam się łatwiej funkcjonowało. Znaczy my, no, osoby, które chcą z jakichś przyczyn dokonać tego coming outu, no to jest dla nich, żeby mogli swobodnie funkcjonować zgodnie czy ze swoją tożsamością, czy ze swoją orientacją. Także te osoby muszą się czuć gotowe, muszą wiedzieć, czy są w odpowiednim środowisku, nie? Czy te osoby, przed którymi chcą się wyautować, no jakby będą w stanie zapewnić im bezpieczną przestrzeń.
A w takim razie myślę, że to jest pytanie, na które dość szybko nasuwa się odpowiedź, ale jednak nadal wolałabym je zadać, żeby było dość formalnie, to było głupie, ale nadal wolałabym je zadać, żeby wyklarować to u niektórych. Dlaczego akceptacja ze strony może nie tylko rodziców, ale też znajomych, przyjaciół jest tak ważna właśnie po na przykład coming outie, albo też później.
No, zależy nam generalnie na tym, co myślą o nas bliskie osoby, zależy nam, no, nikt nie chce być odrzucony przez osoby, na których nam zależy. Nikt nie chce być jakoś niechciany czy wyszydzany za to, kim jest, tak? No a tak jak mówiłam, no, czy orientacja, czy tożsamość, czy jakikolwiek aspekt seksualności, no to po prostu jesteśmy my, nasza ekspresja. Zależy nam na tym, żeby móc żyć w zgodzie ze sobą i czuć, że jesteśmy kochani, lubiani za to, jacy jesteśmy, bez względu na to, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. I
W takim razie, czy jest może jakiś taki model zachowania rodzica przy coming outie swojego dziecka? Jak jest najlepszy sposób, jak na to zareagować, jeżeli jacyś rodzice tutaj?
No, wyobrażam sobie, że każdy rodzic też jest <clears throat> znowu indywidualną jednostką, ma różny bagaż doświadczeń, wiedzy, jakichś przekonań na temat tego, jak świat wygląda, jakichś wyobrażeń na temat swojego dziecka, więc no z jednej strony myślę sobie, że rodzic ma prawo zareagować różnie, tak, no bo jest to pewnie jakieś, może to być coś, czego się nie spodziewa, co właśnie jakoś tak stoi w sprzeczności z wyobrażeniem jakimś tam swoim. Natomiast w takim idealnym świecie najfajniej byłoby, gdyby rodzice reagowali z taką otwartością po prostu i z takim przyjęciem, okej, rozumiem to, co czujesz, jestem otwarty, chcę się o tym dowiedzieć więcej, będę z tobą za tym podążać, będę cię w tym wspierać, bo to nie świadczy o tym, jakby, no właśnie, bo czy to ma jakieś znaczenie tak naprawdę, tak? Czy to jakoś świadczy o tym, jaką jestem osobą, czy jakoś o mojej wartości jako człowieka? No wydaje mi się osobiście, że nie, więc idealnie by było właśnie, gdyby rodzice podchodzili z otwartością, akceptacją i oferowali wsparcie, nie?
Ale jednak, kiedy tak nie zrobią, to o czym osoba nieheteronormatywna musi pamiętać przy odrzuceniu ze strony rodziny? Może nie takim skrajnym przypadku, którym by było na przykład wyrzucenie z domu, ale po prostu zupełnej takiej jakiejś nieakceptacji.
Myślę, że warto sobie wtedy powiedzieć, że na pewno te osoby, które może zareagowały wstępnie z jakimś takim brakiem akceptacji, że pewnie potrzebują czasu, nie? Bo też może, no, że potrzebują czasu po prostu. Że po drugie właśnie, że taka reakcja nie musi świadczyć o tym, że nie wiem, nie kochają mnie, odrzucają mnie, tylko że jest to z jakichś powodów dla nich trudne i muszą to jakoś sobie w głowie poukładać. Ale że, no mówię, no, że jakoś tak nasza ekspresja płciowa nie świadczy o naszej wartości jako człowieka, to dwa. A trzy, że jest masa innych przestrzeni na pewno, w których tą akceptację i wsparcie dostaniemy, więc jak nie rodzina, to można się zgłaszać do różnych fundacji, są grupy, które zrzeszają tego typu osoby i tam można spotkać osoby, które przeżywają podobne rzeczy i to naprawdę dużo daje, nie? Takie poczucie, że nie jesteśmy sami z tym, co przeżywamy i jakoś tak, że są osoby, które są z tym okej, nie? I dla których to nie jest nic złego, nie?
A właśnie na przykład nie będąc w takiej sytuacji, jak można by wesprzeć osobę, która spotkała się z takim odrzuceniem? Czy jest jakiś schemat na to, sposób?
Pewnie nie ma uniwersalnego <laughs> schematu. Przede wszystkim pewnie trzeba zapytać tej osoby, czego ona by w tym momencie najbardziej potrzebowała, nie? W jakim stopniu przeżywa to odrzucenie. Czy potrzebuje po prostu rozmowy, czy może jest to dla niej na tyle trudne, że nie wiem, ma jakieś myśli samobójcze, no to wtedy trzeba taką osobę skierować do specjalisty. A może potrzebuje, nie wiem, po prostu usiąść wspólnie i posiedzieć i pomilczeć, nie? Także to będzie zależało.
I wszystko zależy od osoby. A takie na przykład marsze równości, jakie są organizowane w Polsce, w Poznaniu, w wielu innych miastach, też mogą pomagać w takich sytuacjach, albo po co one w ogóle są organizowane?
No, na pewno pomagają, bo po pierwsze, tak jak powiedziałam, dają to poczucie przynależności, tego, że właśnie i takiej jedności, że jest tak ilościowo pokazują, że zobaczcie, ile nas jest, że jest nas dużo i jakoś tak idziemy ramię w ramię i też to pełni funkcję taką, że zapewnia tym osobom widzialność, nie? Że po pierwsze widać je, że to jest grupa, to nie są pojedyncze jednostki i to z jednej strony jest sygnałem dla otoczenia, dla społeczeństwa, że to jest duża grupa wśród nas i warto zdawać sobie tego sprawę, a z drugiej strony dla osób, które należą do tej społeczności, że nie są same, że mają zawsze jakby z kim porozmawiać o tego typu przeżyciach.
Też ostatnio, jak byłam na Marszu Równości, to też widziałam wasze stoisko, więc zawsze pewnie też można podejść, poszukać, porozmawiać.
Tak, i to jest też ważna funkcja, że tam różnego rodzaju fundacje i firmy, czy takie placówki jak nasze, pomocowe, się promują, dzięki temu jakby gdzieś dają znać, że halo, jesteśmy dla was, gdybyście potrzebowali pomocy, tak, no to wiadomo też, gdzie takich osób szukać, więc no.
A teraz może tak trochę zmieniając temat. Ostatnio stworzyliśmy posta na temat właśnie par jednopłciowych wychowujących razem dziecko i pojawiło się dużo wątpliwości ze strony jednak naszych widzów.
To chcielibyśmy teraz w miarę rozwiać, czy jest to jakoś negatywne dla dziecka, że jest wychowywane przez parę jednopłciową.
No znowu ulubiona odpowiedź psychologów, to zależy, <laughs> bo wyobrażam sobie, że moim zdaniem, no płeć, czy tak z psychologicznego punktu widzenia, przy wychowaniu płeć nie ma znaczenia. Ważne jest, żeby dziecko miało zapewnione bezpieczeństwo, jakąś takie bezpieczeństwo emocjonalne, fizyczne, tak, miłość, troskę. To są takie aspekty, które są najważniejsze i kluczowe w rozwoju, w prawidłowym rozwoju dziecka. I nie sądzę, żeby to było jakoś uzależnione od płci osób, które gwarantują to temu dziecku. I wyobrażam sobie, że zarówno w parach jednopłciowych, jak i w parach dwupłciowych mogą występować różnego rodzaju nieprawidłowości, patologie, więc zarówno para jednopłciowa, jak i dwupłciowa może tak samo skrzywdzić dziecko, a może tak samo stworzyć mu idealne warunki do życia, także
Czyli sam fakt, że para jest jednopłciowa, wcale nie dyskryminuje, wcale nie determinuje, że będzie to dziecko jakoś źle wychowywane.
moim zdaniem nie.
<laughs> W takim razie chciałabym jeszcze zapytać o to, znowu troszeczkę zbaczając z kursu, jak mogłyby się czuć osoby, jak czują się osoby mocno religijne, które tak naprawdę zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że należą do społeczności LGBT+. Bo wiem, że to może być pewnie różnie w zależności od osoby znowu, ale takie jakieś częste może przeżycie.
No, wyobrażam sobie, że taka osoba w pierwszej kolejności może poczuć jakiś niepokój w związku z tym, że właśnie jej odczucia czy przeżycia nie wpisują się w to, co oczekuje od niej, nie wiem, rodzina, kultura, jej właśnie wyznanie. Więc wyobrażam sobie, że to na pewno jest jakiegoś rodzaju lęk, lęk przed odrzuceniem, przed tym, że może no pewnie taka osoba też nie będzie do końca wiedziała, czego się boi, ale pewnie będzie się bała, że coś jest z nią nie tak. I bo nie tak została uczona, że tak powinno przebiegać, nie wiem, jej rozwój. Także wyobrażam sobie, że po pierwsze lęk, po drugie jakaś taka niepewność, co będzie dalej, co mogę z tym zrobić, do kogo się udać, no bo tu wróćmy do tej edukacji seksualnej, <laughs> że nikt nie rozmawia z nami o tym, gdzie możemy czerpać w razie czego wsparcie,
I co jest normalne, a co nie.
co jest normalne, a co nie, no właśnie.
W takim razie, czy uważasz, że każdy psycholog, psycholożka powinien akceptować osoby LGBT+, niezależnie od swoich poglądów politycznych?
Z perspektywy kodeksu etycznego <laughs> tak, to jest wpisane gdzieś w nasz zawód, że powinniśmy potrafić oddzielać swoje własne poglądy i uczucia od tego, z czym przychodzi osoba pacjencka i koncentrować się na jej trudnościach, na jej przeżyciach i na tym, w jaki sposób przy pomocy wiedzy, którą posiadamy, możemy danej osobie pomóc. I tylko to się liczy.